Wszyscy, bo załóżmy, że 40% mieszkańców ma uniemożliwiony wjazd na posesję.
Czyli ich działki są niżej, tak?
I działki są, znaczy droga jest wywożona wyżej niż posesje. Więc domy stały już tu powiedzmy od 50 lat, a droga została wywyżona jeszcze wyżej niż które stoją i tak dalej.
Że nasz...
Wyraził taką aprobatę, że mogę sobie zrobić takie złagodzenie do swojego wjazdu, żebym mógł wjechać, bo w tej chwili nie mam możliwości wjechać na swoją posesję.
Jak już się skończą wszystkie prace, tak?
Ale jak się skończą wszystkie prace, będzie zalany asfalt i będzie odebrana droga.
Tak.
To wyraził taką aprobatę. Ja natomiast <laughs> jestem troszeczkę innego zdania, że jeżeli ja wniknę w drogę jako użytkownik, a nie jestem właścicielem drogi, bo właścicielem drogi jest miasto, to mogę niestety mieć z tego tytułu jakieś nieprzyjemności,
Tak. No właśnie. No dobrze, ale co do tego momentu, jak oni skończą, bo rozumiem, że w tej chwili nie macie dojazdu do swoich posesji, prawda?
że wnikam w drogę. No, niech pan sobie wyobraża wjazd na posesję przez taki dół.
I ciężko jest. Aha. No właśnie.